Dzień dobry, chwilowo nie z Ukrainy. Ja nazywam się Karolina Kuzema, a to są zapiski z niedonieckiego kwadratu. Dzisiaj albo będę musiała mówić bardzo szybko, albo Michał Foltak, który montuje ten podcast, będzie musiał chyba mnie przyspieszyć, bo powodów jest kilka. Przygotowując dzisiejszy odcinek, zastanawiałam się, którego wątku nie poruszyć, albo które wątki poruszyć, żeby było jak najlepiej, bo to był, mam wrażenie, bardzo szalony tydzień. Nie mam tu nawet na myśli linii frontu, gdzie też się sporo działo, ale tego, co działo się po drodze, w samym kraju, no i oczywiście w otoczeniu międzynarodowym, więc nie przedłużając, zaczynamy. Zapiski z frontu. Nie powiem nic nowego, mówiąc, że sytuacja jest trudna i coraz trudniejsza, bo to znaczy, że będę się ciągle powtarzać, ale no co ja wam mam nowego powiedzieć? Dzisiaj część frontowa będzie krótsza na korzyść tej krajowej i reszty. No ale nie sposób nie powiedzieć o tym, co dzieje się na froncie. Sytuacja na Donbasie bardzo się komplikuje. W tej chwili z Donbasu wraca nasza ekipa z Rzutka.pl Batalion Donbas, która dostarczyła tam kolejne samochody. Byli między innymi w Pokrowsku, byli między innymi w tych okolicach. No mówią sami, jak bardzo, bardzo jest tam ciężko. I ja mogę wam zdradzić, że chłopaki mówią, że nawet już w okolicach, no powiedzmy 10-8 kilometrów od Pokrowska zaczyna być widać coraz bardziej regularne grupy Rosjan. Oczywiście ten front, jeśli chodzi o odcinek pokrowski, jest jeszcze kawałek dalej. Tak naprawdę w ostatnim tygodniu akurat w tym miejscu on się bardzo nie przesunął. Bardzo trudna sytuacja jest z kolei w okolicach miasta Kurachowe. Tak naprawdę Kurachowe jest prawie w otoczeniu, co potwierdzają mi żołnierze walczący właśnie na tym odcinku. Wczoraj rozmawiałam z jednym z kolegów, mówi tak: kolegów wywożą, nas jeszcze nie, nie wiemy kiedy, jest coraz gorzej i będzie po prostu Mam nadzieję, że YouTube tego nie ocenzuruje, ale no jak to inaczej powiedzieć, tak, to się wypika. No niestety to jest chyba najwłaściwsze słowo, które może określić w tej chwili sytuację i położenie żołnierzy walczących na tym odcinku w okolicach Kurachowego. Nawet jeżeli spojrzycie na oficjalne mapy, to zobaczycie, że praktycznie sytuacja tam wydaje się beznadziejna i oczywiście mówiliśmy, że do końca listopada Kurachowe zostanie zajęte przez Rosjan. No tak się nie stało.
Ale większość miasta jest już rzeczywiście w rękach Rosjan. No i rzeczywiście, jeżeli popatrzymy na mapę, cała ta okolica powoli przypomina taki worek, który się zacieśnia, który się zamyka. Ciężka sytuacja to także odcinek miasta Czasiw Jar, tego przedmurza Bachmutu, jak to wcześniej się mówiło. No od dawna już kanał, o którym Wam wspominałam, jest zajęty. Okolice kanału to bardzo ciężkie walki w kierunku Żowtnowej. Bój tam tak, można powiedzieć, niesłabnie. To wiem akurat od kolegów z batalionu Donbas. Tam bardzo duża ekipa rzeczywiście walczy. Dywersanci pojawiają się gdzieś też w okolicach właśnie odcinka Pokrowskiego, o którym już wcześniej wspomniałam, przepraszam. Ale jeżeli chodzi o sam Pokrowsk, no to jeżeli mówimy o regularnych siłach, to jest jeszcze 10 kilometrów różnicy. Czy dużo, czy mało? No tutaj będzie odgrywało rolę ukształtowanie terenu i być może rzeczywiście do Pokrowska Rosjanie będą zbliżać się w trochę wolniejszym tempie, no ale prawda jest taka, że wszyscy analitycy mówią o tym, że takiego tempa jak w tej chwili na Donbasie to Rosjanie nie mieli praktycznie od początku pełnoskalowej wojny. No i jeżeli jeszcze chodzi o front, odcinek kupiański, ten odcinek, rejon bardzo, bardzo mi bliski i na pewno też z tego powodu o nim Wam mówię, ale nie tylko, bo znów mapa, odsyłam tutaj do Deep State Map przede wszystkim, bo chyba jest taka najbardziej czytelna moim zdaniem. Kruhlachiwka, obok Kolesnikiwki, w której mieszkałam. W zasadzie dojście do przeprawy na drugą stronę przez Oskił Senkowe, bardzo, bardzo ważna droga. No i pytanie, czy pójdą dalej, czy oni przekroczą rzekę, czy znowu ta rzeka ich zatrzyma, tak jak w roku 22. Sam Kupiańsk, sama Borowa pod silnym ostrzałem, pod silną presją, tak samo Kiwszariwka. No niestety, mam wrażenie, że tutaj jest takie déjà vu z 22 roku. Tyle tylko, że jak Rosjanie wchodzili na te tereny w roku 22, nie siali takich zniszczeń jak w tej chwili. W tej chwili niestety tych wsi, które wymieniłam właśnie, jeśli chodzi o rejon kupiański, tak naprawdę już na samej granicy obwodu charkowskiego i ługańskiego po prostu nie ma. Zapiski z kraju. Tutaj głowiłam się, o czym nie powiedzieć i który z tematów tak naprawdę powinnam pominąć, bo dzieje się tyle, że nawet nie wiedziałam, jaką kolejność tutaj przyjąć, ale każdy z nich na swój sposób jest bardzo, bardzo ważny. Ja zacznę od tematu, który gdzieś bardzo mocno na pewno poruszył polską opinię publiczną po wizycie w Polsce ministra spraw zagranicznych Ukrainy Andrija Sybihi i jego spotkaniu z ministrem spraw zagranicznych Polski Radosławem Sikorskim. Obaj panowie wydali takie wspólne oświadczenie dotyczące Wołynia, z którego wynika, że Ukraina nie widzi żadnych przeciwwskazań i nie ma zamiaru robić żadnych problemów, jeżeli chodzi o ekshumację ofiar rzezi wołyńskiej. No i wydawało się, że może będziemy mieć jakiś przełom, ale oczywiście doszedł do tego ukraiński szef ukraińskiego IPN-u Anton Drobowycz, który znowu zaczął stawiać warunki, przypominać o tym, czym są poszukiwania, a czym są ekshumacje i tak dalej, i tak dalej. No czy znowu będziemy mieć tylko słowa i taki słowny ping-pong, czy rzeczywiście w 2025 roku wiosną, jak wynika z oświadczenia obu ministrów, zaczną się te prace. Zobaczymy, poczekajmy z ocenami. Ja się z nimi wstrzymuję, z hura optymizmem także, ale z jakimś takim wielkim krytycyzmem też, no bo trzeba będzie rozliczyć obu panów z tych słów, no po czynach ich poznamy. Stany Zjednoczone mają swojego specjalnego wysłannika w kwestii Rosji, Ukrainy, to generał Keith Kellogg. No i wszyscy rozpisują się o tym, jaki on ma plan pokojowy. Z drugiej strony mówią, że to jest plan pokojowy dla Ukrainy, ale który ma także zadowolić Rosję. No, Ukraina ma dostawać tę broń potrzebną jej do obrony, no ale musi się jakby zrzec okupowanych obecnie przez Rosję terytoriów i odzyskiwać je właśnie na drodze dyplomatycznej, na drodze negocjacji. Przypomina mi to trochę notabene słowa prezydenta Zełenskiego, o których mówiłam wam ostatnio w kwestii samego Krymu, gdzie mówił, że może nie warto tracić tak wiele ludzkich istnień, tylko właśnie odzyskiwać Krym na drodze dyplomacji. No, czy Donbas będzie można odzyskiwać na drodze dyplomacji, czy część obwodu chersońskiego, która jest obecnie pod okupacją rosyjską? Nie mnie to oceniać, no ale taki ma być plan. Ma powstać według Kellogga taka strefa zmilitaryzowana, która ma być kontrolowana przez NATO, ale niekoniecznie przez żołnierzy Stanów Zjednoczonych, tylko innych krajów, w tym może Polski. No i trwa taki znowu tutaj też słowny ping-pong, bo Kellogg nie ukrywa, że to, co ma na myśli, jeśli chodzi o drogę dyplomacji, jeśli chodzi o odzyskiwanie terytoriów, okupowanych terytoriów Ukrainy na drodze negocjacji, no to będzie raczej niemożliwe, póki na Kremlu rządzi Putin i Kellogg jakby daje to do zrozumienia. No, ja jak sobie rozmawiam głównie z cywilami, bo wiecie, z wojskowymi to też trochę inaczej te rozmowy wyglądają, ale ze znajomymi, nieznajomymi, typu small talk w sklepie, gdzieś na stacji benzynowej, gdzieś zagaimy, coś się powie. Wiecie, co ja słyszę w tej chwili? Że to nas to już sprzedali, cytuję, że oni już wiedzą, jak ma być, co będzie, jak kto z kim się poukładał i Ukraina została sprzedana. To są głosy przeważające, łącznie z tym, że słyszę, że Umocnienia i okopy powstają w tej chwili w takich miejscach, żeby uzasadnić tylko przepływ pieniędzy, to znaczy, że zbliża się jakieś zamrożenie, zakończenie, zawieszenie konfliktu. No ja nie wiem, tutaj różne słowa są używane. Wydaje mi się, że słowo zamrożenie w tej sytuacji jest takim najbliższym chyba prawdy. Co dalej, moi drodzy? Kolejny temat, który gdzieś tam przyszedł mi do głowy, no to mój ulubiony doradca prezydenta Zełenskiego, Andrij Jermak. Tutaj chciałabym podziękować Markowi Meissnerowi, który zwrócił moją uwagę na temat, który w tym całym natłoku zdarzeń ostatniego tygodnia, zrzutkowych, pracowych i tak dalej, jakoś mi uciekł, nie wiem jakim cudem. Ale to to, że Jermak postanowił pozbyć się Budanowa. Tak, tego Budanowa z uśmiechem Budanowa, czyli z twarzą pokerzysty. Czy to powinno kogoś dziwić? No, czy w otoczeniu prezydenta Zełenskiego są jeszcze jakieś osoby oprócz Jermaka, których Jermak nie chciałby się pozbyć? No szczerze mówiąc nie wiem, bo próbował przecież również naciskać na dymisję generała Syrskiego. Na szczęście to się nie udało. No zobaczymy, co się wydarzy z Budanowem. Natomiast komentarze, jakie gdzieś do mnie docierają w sprawie tego planu pozbycia się Budanowa, jakby oddaję jedno słowo. Idiotyzm. Ja myślę, że to jest dobre podsumowanie. Natomiast jeśli chodzi o zmiany, i to takie zmiany pozytywne, no to generał Michajło Drapaty zostaje nowym szefem, nowym przełożonym sił lądowych Ukrainy. Mam wrażenie, że wojsku się to podoba. Jeżeli nie znacie tego nazwiska, to <laughs> myślę, że będzie o nim głośno, a socjale będą wam przypominać, co zrobił Michajło Drapaty. Tak, to jest ten, który w 2014 roku na BMP przeleciał, nie przejechał, <laughs> przeleciał przez blokpost Separów w Mariupolu. Z łatwością znajdziecie te filmiki w internecie. Tak, chodzi właśnie o tego człowieka. To znaczy, że Bankowa zaczyna widzieć problem i chyba trochę przestaje blokować Syrskiego. To jest akurat dobre, tylko że mam wrażenie, że oczywiście trochę jak z dostawami broni z zachodu dzieje się to za późno. A no i jeszcze pułkownik Ołeh Apostoł został zastępcą naczelnego dowódcy. On był dotychczas kombrychem 95. Brygady. To są zmiany, które wojsku się podobają. Przynajmniej ja słyszę więcej głosów pozytywnych niż negatywnych. Oczywiście też tu należy poczekać z ocenami i zobaczymy, co panowie zrobią i czy nikt nie będzie im wiązał rąk. Ale to daje jakąś nadzieję, że Może coś się wydarzy. <laughs> Ja wiem, jak to teraz kolokwialnie zabrzmiało. Może coś się wydarzy. Ja się nie spodziewam tutaj oczywiście kontrofensywy Ukrainy, bo ona nie ma na to szans, nie ma na to możliwości, nie ma czym może, ale przede wszystkim nie ma kim. I to jest to, o czym przez ostatnie odcinki Wam mówiłam. Brakuje ludzi, ale dzisiaj chcę to gdzieś z boku zostawić. Natomiast wiąże się to z tym, o czym chcę Wam teraz powiedzieć, a mianowicie o tym, że Ukraina przyjęła budżet na 2025 rok i wychodzi na to, że większość wydatków będzie związana z obronnością, to jest mniej więcej 60% budżetu, czyli około 50 miliardów euro na obronność, na bezpieczeństwo. Kwota ta zawiera również uposażenie żołnierzy walczących na froncie. Tak więc widać, że tutaj <clears throat> jakby takie kompleksowe myślenie na Bankowej się pojawiło. Ja nie chcę go jakoś super chwalić, ale widać, że jakieś wnioski są wyciągnięte. No i z tych złych wiadomości, nie wiem dlaczego taką kolejność przyjęłam, to jest ta, że mamy za sobą listopad, który niewątpliwie był rekordowym miesiącem. Ja jeszcze tego nie policzyłam, muszę usiąść nad tymi danymi. Rekordowym miesiącem, jeśli chodzi o ataki szachidami na terytorium Ukrainy. Jeżeli jednej doby momentami były sytuacje, w których Rosjanie potrafili wysłać 100, 150, a nawet i pod 180 szachidów. Oczywiście pamiętajmy, że one były nie wszystkie uzbrojone, że lecą w roju, że lecą dla zmylenia przeciwnika, żeby wykończyć ukraińską obronę przeciwlotniczą, ale to nie ma znaczenia. Cały czas to pokazuje, że produkcja szachidów w Rosji stała się jakby takim dla Rosjan niestety strzałem w dziesiątkę i to jest dla Ukrainy bardzo zła wiadomość. Po prostu zapiski. Miałam tutaj w planie powiedzieć, że jak super nam wyszło ze zrzutka.pl Batalion Donbas 134 tysiące złotych wydane w listopadzie, a przez 3 miesiące naszej zmobilizowanej akcji Petarda dzięki Wam wydaliśmy 450 tysięcy złotych, czyli 1/6 całej zbiórki trwającej od maja 2022 i za to dziękuję. I tu, jeśli chodzi o zrzutkę, postawię kropkę. Natomiast wiadomością, która jest dobrą wiadomością, która przyszła za późno, jest deportacja do Ukrainy Crowley'ego, patostreamera, popularyzatora po prostu chorej patologii. To ten idiota, który skakał po samochodzie. Ja wiem, że to już była ustawka, ale <clears throat> nie każdy, kto to oglądał, musi wiedzieć. To jest ten cymbał, który chodził w takim stroju takiego krasnoluda gdzieś po centrach handlowych. Ja mam nadzieję, że teraz w tym samym stroju wyślą go na front i dostanie tam łomot, na jaki zasłużył. Bardzo dobrze, że został deportowany. Bardzo dobrze, że podjęto decyzję o 10-letnim zakazie wjazdu dla takiego idioty. Bardzo dobrze do Schengen. Bardzo dobrze, że Jego konto na TikToku, mam nadzieję, na zawsze po prostu zniknie i nikt nie będzie mógł oglądać tego, co pokazuje. Uważam, że tacy jak on mają miejsce tylko i wyłącznie w piekle albo w pierdlu, tylko na to szkoda życia naszego i podatników, którzy jeszcze muszą go utrzymywać. No niestety ma 23 lata, więc ten wiek mobilizacyjny w Ukrainie go nie obejmuje, ale ja myślę, że mam tutaj taką małą prośbę do ukraińskich władz. Tak jak potrafiliście mieć w nosie swoje własne prawo o tym, że obrona terytorialna nie może walczyć na terytorium innego kraju, a walczyła w Rosji, kłania się 103. Brygada, tak myślę, że nie będzie problemem nagięcie trochę przepisów ukraińskich i wsadzenie po prostu Crowley'ego nie do paki, a na pierwszą linię, a najlepiej na zerówkę, na najcięższym odcinku frontu i życzę mu tam wszystkiego najlepszego. A ja Was zapraszam już na kolejny odcinek za tydzień prosto z Ukrainy. Karolina Kuzema. Do usłyszenia.